Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj chcę Was zaprosić na coś przepysznego do pochrupania. Zapraszam Was na przepyszne maślane ciasteczka, które są bardzo łatwe do zrobienia, wychodzą po prostu rewelacyjne, bardzo ładnie wyglądają, są z wierzchu chrupiące, w środku mięciutkie. Ja swoje przygotowałam z powidłami śliwkowymi, można je zrobić też z marmoladą różaną, czy na przykład z dowolnym dżemem. Ciasteczka są bardzo łatwe do zrobienia, do ich przygotowania potrzeba niewiele składników. Formujemy je poprzez wyciskanie ciasta przez rękaw z tylką. Także bardzo łatwe, przepyszne. Przepis jest bardzo wydajny. Tutaj macie listę składników potrzebnych do ich przygotowania. Z tych proporcji wyszło ich około sześćdziesiąt sztuk. Na początek do miski dajemy miękkie masło, takie w temperaturze pokojowej i ucieramy je na puch. Trzeba to chwilę porobić, tak z cztery pięć minut, żeby to, żeby nam się z masła zrobiła taka puszysta masa. Następnie do masła dodajemy cukier puder i wszystko miksujemy do połączenia. Dodajemy również cukier waniliowy. Ja użyłam jedno opakowanie cukru waniliowego. Miksujemy i dodajemy dwa jajka. Najpierw jedno miksujemy, żeby się połączyło i dodajemy drugie. Następnie dodajemy dwie kopiaste łyżki takiej kwaśnej śmietany osiemnaście procent, osiemnastoprocentowej. Miksujemy to również do połączenia. I następnie stopniowo dodajemy mąkę pszenną tortową wymieszaną z proszkiem do pieczenia. Ma nam z tego powstać takie dosyć gęste, ale niezbyt gęste ciasto. Ma mieć taką konsystencję, jak tutaj jest pokazane na filmie. Następnie bierzemy sobie dowolną tylkę. Ja użyłam takiej dużej. Dajemy ją oczywiście do rękawa i do rękawa przekładamy trochę ciasta, nie całość, i wyciskamy na blachę wyłożoną papierem do pieczenia niewielkie ciasteczka.
Ciasto bardzo dobrze się wyciska. Ciasteczka po upieczeniu jeszcze troszkę rosną, ponieważ mają proszek do pieczenia, więc nie robimy dużych ciasteczek. Następnie w każdym ciasteczku robimy palcem wgłębienie, tak żeby dać do niego nasze nadzienie. A żeby nam się ciasto nie kleiło do palca, to możemy go troszkę zanurzyć w wodzie, wtedy lepiej nam się to formują te, te ciasteczka. I następnie do każdego wgłębienia wyciskamy troszkę powideł czy marmolady, no zależy z czym robicie wasze ciasteczka. Tak przygotowane ciasteczka wstawiamy sobie do nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni piekarnika, grzanie góra-dół bez termobiegu. Pieczymy jakieś piętnaście dwadzieścia minut na złoty kolor. I nasze ciasteczka są gotowe. Przepis jest bardzo wydajny, wychodzi nam bardzo dużo ciasteczek. Są one, jak już wcześniej wspominałam, przepyszne, bardzo ładnie wyglądają. Przygotowuje się je bardzo szybko, a takie domowe ciasteczka są nieporównywalnie pyszniejsze niż te kupne, także bardzo gorąco Was zachęcam do zrobienia sobie takich ciasteczek. Przechowujemy je na przykład w jakiejś puszce czy pudełeczku, żeby zachowały swoją miękkość. Idealne do kawy. Bardzo, bardzo Wam je polecam, bo są po prostu przepyszne, maślane, idealne do pochrupania. Także życzę Wam smacznego.